Jesteśmy w serwisie dosłownie kombajnu CLAAS. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Romek.
Wasilewski Dawid, miło mi. Trion 660. Zapraszam pana do operatora.
Panie Mateuszu, proszę mi pokazać, jak się w ogóle prowadzi ten kombajn.
Mamy lusterka szerokokątne, zwykłe, mamy także kamerę cofania. To jest dosyć duży kombajn, jest prawie 4 metry szeroki.
A pas na drodze ma tylko 3 metry.
Odwdzięcza się to nam wydajnością. Zaznaczamy punkt A i jedziemy. Leci.
No leci. Leci zboże na zbiornik, leci ładnie. Oceniam tę maszynę bardzo dobrze.
Serce trochę urosło.
Najbardziej serce mi rośnie przy bykach. <laughs> No robi wrażenie, oczywiście, robi, robi. Ładna maszyna. Wydajna. Drodzy internauci, zapraszam na stoisko CLAAS Agro Show Bednary pod Poznaniem 2025. Romek, zaklinacz byków.